W całym Los Santos od rana napierdala deszcz. A ja nazywam się Charlie Espresso.
Głosem.
No to na chuj, kurwa, dupę zawracasz. <laughs> Ja pierdolę, nie wiem, co mam zrobić z tym. Kurwa, będzie mi mówił, kurwa, że pier- widać, że pierwszy dzień, kurwa. Loser, pieprzony loser.
Jak...
Tak, wczoraj nas ciapnęli z Loganem, jak sprzedawaliśmy zioło.
Uważajcie, uważaj, uważaj jak będziecie jeździć, bo jest niebezpiecznie, oni się nie pierdolą, nie? Jeżdżą, od razu wysiadają. Jest dramat, jest dramat.
Ja pierdolę, jak...
Jezu, prawie zginęliśmy, prawie zginęliśmy.
No spokojnie, spokojnie, no zobacz, że od razu byłem w gotowości.
O Jezu.
Wyskoczyłem przez okno z apartamentów, zrobiłem backflipa, kickflipa, przesunąłem się po samochodzie i od razu byłem nóż kupić.
No.
Zobacz, jak szybko.
No dobrze, to mi się podoba, Charlie, dziękuję ci pięknie za pomoc.
Proszę bardzo, proszę bardzo, no słuchaj, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje.
O matko boska.
A masz te nadal te sześć tysięcy do pożyczenia?
A, no...
Za, po, za pomoc żebyś może za tysiaka odpalił. Nie no, żartuję oczywiście, spokojnie.
A,
Nie musisz, absolutnie nie musisz, ale jakbyś chciał, to już ci dyktuję mój numer konta. To jest e, w tym momencie tak, sześć jeden sześć zero czterdzieści cztery osiemdziesiąt jeden. Zapisz sobie gdzieś tam na karteczce, jak będziesz potrzebował, ale powiem ci tak, wczoraj też mnie napierdolili Logana.
mhm.
I powiem ci tak, trzech napadziorów, maski diabła, samochód, ciemna ulica, e, można powiedzieć Forum Drive.
No.
I wyobraź sobie, mieli klamotę.
To mieli?
Klamotę.
Mieli klamotę?
Tak. No i to już bez dyskusji, nie? Bez dyskusji. Ręce do góry, my obsrani, kurwa, jeszcze dupsko trzeba było obmyć, a nie było za co, bo siano nam zajebali, wszystko nam zajebali. Oprócz, oprócz karty SIM.
Co ty pierdolisz?
Oprócz karty SIM.
A, to przynajmniej tyle, przynajmniej mieli honor.
Tak, przynajmniej jakikolwiek, ale mieli klamotę, stary, szybka akcja, wędka spławik, nie?
Jakikolwiek.
Oni zagadują, coś tam ten pierdolą, ja, ja wyczułem od razu, że coś może być nie tak. I zacząłem odjeżdżać, ale został Logan, który mnie widział i chciał mi pomóc i tam podbiegł i ja w takim razie robiłem kółka i jeden gościu wyciągnął klamę i Logana i kurwa i mnie i kurwa ciężkie życie jest staruszka.
Mm? Mm? Mhm. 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 Aha. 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 O!
Co, co ty to, co ty, co ty, co ty, co ty?
Ja pierdolę. Nie, trochę się podnieciłem tą historią. Re- jara mnie taka historia, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę, ja pierdolę. Trafi, uspokój się, kurwa, ty.
Ja... No.
Ja pierdolę, jakby oni strzelili do nas, to coś czuję, że, że, że kurwa, ty też byś mógł strzelić, kurwa, jakby jeszcze coś tam było w tej historii.
No powiem ci tak, no.
Ja pierdolę.
Nie no. Nie no, nie no, strzelić to może nie, ale może by mi trochę drygnął.
Ja pierdolę. Z Andrzejem jeździsz, powiedz.
Tak, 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 no.
Tak czułem, tak czułem. Od razu, od razu.
Tak, on też lubi choink, choinkę postawić, tak.
Od razu, od razu wyczułem, że musicie jeździć razem.
No, dobra.
Tak, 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 tak. Słuchaj, Charlie, powiedz mi, a ty masz coś dzisiaj w planach?
E, tak, mam, mam dzisiaj w planach, mam dzisiaj w planach spotkanie z taką Melody. Um, Melody, dwadzieścia osiem lat, była fotomodelka.
A.
Wyrzucili ją, wyobraź sobie, dlatego, że na sesję zdjęciową zaspała i teraz płacze. No pocieszę ją, pocieszę ją.
A, czyli po prostu będziesz, idziesz na pocieszytora, tak?
Tak, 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 idzie, idę na, na pocieszyciela. A wy gdzie jesteście w tym momencie?
Na pocieszytora, na pocieszytora się mówi.
A gdzie jesteście teraz w tym momencie?
My teraz aktualnie y, paczki, paczki na Sandy y, rozwozimy na Group Sixie, bo Andrew tutaj kupił, że tak powiem, tego lepszego traka, więc e, jakieś siano kręcimy.
A, na Sandy. A. Aha. A, do, i do, dobre siano z tego jest?
No powiem ci, że rozwoziliśmy do A T M-ów w tym średnim traku tysiak za kurs.
Tysiak za kurs, ja pierdolę.
Tysiak za kurs, no.
A te, teraz? Teraz tysiak?
No teraz zobaczymy, teraz zbieramy, ale pewnie też tysiak będzie.
Ja cię kręcę. Ile taki kurs trwa?
Eee, tak plus minus dwadzieścia minut? trzydzieści może?
Ja pierdolę, czyli trzy tysiące na godzinę zarabiasz?
No, bo jesteśmy w stanie tak wykręcić, no, jeżeli masz tego średniego traka.
Okej, i ty trzy tysiące i on trzy tysiące, czyli razem sześć w godzinę.
No, pięć, powiedzmy pięć tak uśrednimy, bo cię, czasami masz, wiesz, pół godziny kurs, czasami dwadzieścia minut, ciężko powiedzieć.
Cztery, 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 cztery. Bo po pięć stówek od każdego za, za godzinę pracy będę musiał potrzebować, bo ja tutaj też muszę robić ruchy.
Mhm, mhm. A to od nas, tak chcesz?
Tak.
A, a, a to czemu?
Mm, jako po prostu szef polskiego gangu.
A. No dobra, z-, z-, przegadamy to, przegadamy to, tak? Z Andrew teraz pogadamy tutaj na Group Sixie, zobaczymy, jak wygląda sytuacja.
Ale coś nie ma, nie ma o czym gadać, trzeba kurwa przelewy robić. <laughs>
<laughs> Ale numer konta zapomniałem.
No to zaraz ci podyktuję, słuchaj. O właśnie, o właśnie, może każdy, może każdy powinien, może każdy powinien sobie wytatuować mój numer konta na lewym przedramieniu.
Nie, ale słuchaj, bo ja to jestem na Sandy, jest burza piaskowa. A mi się wydaje, że ogólnie zapomoga powinna być dla tych, którym się najczęściej ciężej pracuje i którzy mają najmniej reputacji u szacunku szefów. I tą osobą jestem ja. Z racji tego, że wy macie szacun u szefów, dużo wam płacą, jesteście na wysokich stanowiskach, biurokracji, ostatnie piętro, kurwa, w tych wszystkich wieżowcach, nieruchomości.
A.
No, chodzicie na zajebiste imprezy, Vanilla Unicorn, dupeczki się kłaniają, jak wchodzicie, macie szacunek, ty dwudziestoośmioletnią modelkę wyrywasz na pocieszyciela. Więc może w takiej sytuacji właśnie przydałoby się odpalić jakiś grosz tym, że tak powiem, biedniejszym z niższych sfer. Ci, którzy wpierdalają gruz, kromkę z masłem i nie stać ich na ser.
Rozumiem, rozumiem, do czego pijesz. Myślę, że można to przegadać, ale powiem ci jeszcze jedną rzecz. Dobra wiadomość dla ciebie. Ada Adamczyk wróciła. Do Los Santos.
Kto?
Ada Adamczyk.
A da, da, jak wróciła do Los Santos?
No, wczoraj rozmawiałem z Adamem i Adam mówi, że jego siostra się pojawiła na mieście i ja mówię, jak się nazywa? On mówi Ada Adamczyk. Ja mówię, kurwa, no nie wierzę w to. I mówię, ja mówię, że Travis z nią był kiedyś. On mówi, naprawdę z moją siostrą? Nie wiedział, nie, nie słyszał o tej naszej historii i tej twojej historii, a mimo to na mieście pojawia się jakaś Ada Adamczyk.
Mhm, mhm.
Nie wiem, kto to jest.
Wiesz co, jakby to może być zbieżność nazwisk, z chęcią ją poznam i zobaczę, czy to jest ona, ale no zobaczymy. Sam jestem ciekawy, co to za Ada Adamczyk.
No, słuchaj, w Los Santos jedna Ada Adamczyk.
Znaczy, bo ja ci nie do... ja ci, ja ci, ja ci, ja ci, ja ci, ja ci nie powiedziałem pewnego szczegółu w tej historii.
A? Co, nie dokończyłeś? A jakiego?
To nie, na, nie, to, to ci powiem przy okazji, bo to wiesz, to jest, to, to, to nie mogę przez telefon.
No dobra, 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 czyli rozumiem, że musisz dłużej nad tym pomyśleć. W porządku. No to na...
Nie, nie, jest po prostu, nie, jest po prostu pewien szczegół, który w tej historii utajniłem.
Aha. A, dobra, dobra.
I wiem, czemu ona mogła tu przyjechać w sumie. Teraz tak mi się trochę łączą kropki, ale sądzę, że to może nie być też ona.
Dobra.
Może po prostu zwyczajny zbieg okoliczności.
Dobra, dobra. Słuchaj, jak będzie, będzie to robić przerwę w robocie, to dajcie znać. Dobra, siemano, cześć.
Dobra, będę się odzywał. Siemano.
Ach. Właśnie nie wiem, kto to jest ta Ada Adamczyk. Nie wiem, ale podobno zdała W L-kę, ale nie wiem, kto to jest. No dobra. Co powinniśmy dzisiaj, kurwa, zrobić? W całym Los Santos od rana napierdala deszcz. A ja nazywam się Charlie Espresso i mam zamiar zarobić dzisiaj troszeczkę kwitu. Chłopaki już od samego początku zadzwonili do mnie, że mają delikatne problemy. Czuję, że to dopiero początek tych problemów. Ale dzisiaj może pójdziemy na popracować troszeczkę na Burger Shocie, a właściwie na Senior Bunsie, gdzie zatrudniała nas Fiona, Scottish. Scottish Fiona, pseudonim Fifi. Pójdziemy tam i zobaczymy, kurwa, co tam się na kuchni dzieje. Miałem kilka dni temu tapicerkę całą... A, dobra. Nazywam się Charlie Espresso. Kilka dni temu całą tapicerkę miałem w gównie. Widzę, że lubicie wałaszka. O! Chyba problem mają chłopaki. Halo?
Słuchaj, Charlie, potrzebuję twojej pomocy.
Co się dzieje?
Słuchaj, byłbyś w stanie mm, dostarczyć jedną naprawkę może?
E, wiesz co, nie jestem w ogóle mobilny, nie mam auta w tym momencie.
Hmm. No dobra, no.
Ale mam przy, mam przy sobie naprawkę. Jak, jak dojedziecie na Senior Bunsa, to nie ma problemu.
No my jesteśmy pod apartamentami, dosłownie nam siadł Group Six, więc ciężko nie dojedziemy, bo już tam stanął, stanął na środku ulicy.
Stanął wam.
Tak, stanął, no.
Ech, dobra, dobra, przejdę się tam na piechotę, dobra? Zaraz będę.
Dobra, a powiedz mi, jak, to jak ten lokalizację, ten ping jakoś ci wysłać, czy coś?
No a w którym momencie, w którym miejscu pod apartamentami się zatrzymaliście?
E, no jesteśmy tutaj przy takich, ty, ty, przy tych łodziach.
Co? Przy łodziach!
No, no tam trochę poniżej tych apartamentów.
A kurwa, to, to, to w ogóle nie jest przy apartamentach, tylko to jest przy porcie. Trafisz.
No ale to prawie apartamenty, no.
No prawie, prawie, prawie. Dla pięćdziesięcioczteroletniego starszego człowieka to jest co najmniej mila drogi dalej.
No, no Mila, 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 no ale no wiesz, to po prostu chciałem ci tutaj powiedzieć, że przy apartamentach prawie, tak?
No dobrze, dobrze, dobrze. Idę w waszym kierunku, dobra? Idę.
Dobra, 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 to my idziemy, to...
Idę, ale mam strasznie wykończony toolset, ale idę. Idę w waszym kierunku, idę.
No. Oczek- oczekujemy na ciebie.
Strasznie pada, leje, kurwa, stary deszcz. Jestem cały przemoknięty, ale idę, ale idę.
Leje, leje. Ale... A to może... A może ktoś by cię tam podrzucił pod tym Seniors Burgerem? Ty, słuchaj, poczekaj, bo ja chyba mam naprawkę.
Masz?
Tak, no. Ale po prostu tęskniłem za twoim głosem.
No to na chuj, kurwa, dupę zawracasz. Je...
Bo tęskniłem za twoim głosem.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Chciałem posłuchać tak naprawdę. Ta naprawka to była wymówka.
Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Pracujcie dzielnie. Cześć.
No, ale dzie- dziękuję ci bardzo za pomoc.
Cześć.
Na
Co za zawracanie pierdolonej dupy. No dzwoni do mnie, czy nie naprawię im pojazdu. Idę. A tam, kurwa, okazuje się, że mają pierdoloną naprawkę. Mało tego, kurwa. Nie zapowiedzieliście mi, że ja zapomniałem, zapomniałem sobie ustawić emotków. Więc musimy sobie ustawić emotki. Dobra, ustawimy sobie emotki na parkingu.
List zero N zero szpat przez drugi miesiąc mówiłam, że odnowię dzisiaj mniej niż trzy.
O, jest listonosz, patrz, mówiłam, że dzisiaj odnowię. No i pięknie, listonosz, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego dziadku Charlie mniej niż trzy.
Dziękuję ślicznie, dziękuję ślicznie. Powiem wam szczerze, ten loser mi się podoba. Ten L, loser, to jest zajebiste. Clown nie, airplane nie, slap nie, C P R, scratch też nie, lap dance też nie, ukłon też nie, pass out też nie, flip nie, slide, slide, whistle. Gdzie jest ten loser? Loser. Nie ma tego. Oj, musimy sami poszukać. Dobra, wybieramy emotki dla Charliego. Może jakieś nowe, może jakieś stare. Nervous, to na pewno tak. E, em, czyli tak, e, bind keyboard, numpad. Ja miałem to pod dziewiątką. E, Nervous trzy. Czy to działa? Nie wiem. Sprawdzimy później. E, headbutt. Uderzenie z bani. Aha. Ej, to jest spoko, nie? Fish dance. A rybka sobie, kurwa, płynie, płynie sobie rybka. Dobra, zobaczmy.
Ej, kurwa, coś jest kurwa nie tak z tobą, hej. <laughs> O. Kurwa. Loser. O, a co tu mamy? Ej. Oho. Dobra. Dobra, wszystko. Ciekawe, czy jest ktoś dzisiaj w pracy. <laughs> Ciekawe, czy w pracy. Nikt nie wychodzi. Może nikogo kurwa nie ma. Hello.
Oh.
Hey.
Hey, who you looking for, brother?
Coś, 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 coś zaczął gadać do mnie, ale dobra, trudno. Wchodzimy, kurwa, gra, gramy, kurwa. Trochę się boję tej roboty, ale dobra. You are now clocked in. Dobra. Lecimy. Good morning, everyone.
Morning.
I'm doing good. All right. Everything good, sir? A kurwa.
You talking to me, buddy? I'm sorry, they don't even hear you. They don't left your boy till you oh shit, I was all broken and whatnot.
Dobra. Dobra, czekajcie, kącik do awczenia. Idziemy do kącika do awczenia i nagrywamy jeszcze raz czopowanie. Dobra, YouTube, szybko, szybko YouTube. Eee, cutting e, vegetables sound effects. Dobra.
Ktoś podgląda. Co? A skąd? Bo nie wiem, gdzie pozować.
No dobra. Reklama parówek, nie ma to jak...
Place, you know, make sure you're happy. Are you happy?
Oh, yeah, yeah, yeah. I'm pretty happy, you know. I mean, uh, it's pretty cool to see that we're, like, allowing, you know, younger kids coming around and check out
Co tu mamy? Lettuce, tomato, pickle, ice.
Yeah.
Ile mamy? French fries, donut, bun.
There's a, there's a pretty popular rap artist out from.
When graduate middle school,
I bet I'm better than them.
I'm nineteen.
Yeah, well, come, come out.
I'm not in middle school.
I bet I can do it better.
Mm.
Well, I guess I guess I, I suppose someone could be nineteen in middle school, but that'd be quite sad.
Fake I D you have. Honestly, yeah, very sad that would be. Yeah.
Yeah, you chopping up, Like
But I'm not. Not me.
Okay.
I'm always packing pickle, pickle, well, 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 well.
I- I'm checking it out, but I'm not hearing nothing. I'm not hearing you spitting no bars.
I up there, they gonna spit on the ground or something. They gonna spit them bars and shit.
<laughs> Kurwa, powiem wam tak, no. Będziemy to robić, no.
Buddy.
Old are you? Or what hair that is?
Hang on, Jack Johnson, Hobo Gang. What are you talking about?
How old?
Okay, well, yeah, that actually was pretty good.
How fossil? Yes, fossil you are.
I will give you that. That actually was pretty good.
seventy-seven, buddy.
I'm actually quite
seventy-seven.
Oh, impressive, impressive.
impressed by that.
Yeah.
Most don't make it to that age. Be proud
Yeah, my name is
Well, you know, they gonna live on the
of it, you should.
L T C, popular artist, representer, owner of the Theatre
street, stress-free, boy. I tell you, you live a long time.
Oh, yes, sir.
Cafe, you know, well, pending, as you see.
Hello. How you do?
We, we love artists and singers and people who can do the rapping. What's your name?
Missing ingredients, patty. Co to jest patty, kurwa? Patty, co to jest patty? O kurwa, mięso się pali. Ajajajajaj. Fuck. Ajajajajajajaj. Kurwa. Dobra. Cztery teraz. I teraz toast bun.
The hell's going on?
Cztery bułki. <laughs> Ja pierdolę, nie wiem, co mam zrobić z tym.
Okay, that'll be thirty-seven dollars as well.
Pickle. Onion.
And that will be number one.
Lettuce. Ser. Build. Missing ingredients, patty. Nie wiem, co to jest patty. Cook patty. A, to jest. O, poczekaj, czekaj, czekaj. A jak wyciągnąć to? O kurwa, bułki.
They got a bunch of people dead out back. That's crazy.
O nie!
Yeah, you got a you got a tetanus shot. This thing's gonna hurt slow.
Kurwa.
Hey, what the hell? I go outside and they gonna go call me in.
Ja pierdolę. Nie wiem, co robić teraz. A, dobra, altem. <laughs> Dobra, altem.
Yeah, how's it going, brother? You waiting to get <laughs> the order?
Dobra, już, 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 już dużo wiem.
Oh yeah.
Już dużo wiem. I teraz tak. Bułeczki, dwie i dwie te.
Can I put ice on it?
I, i czekamy, i czekamy.
On my order.
No, on my butt.
<laughs> Grzegorzu, Grzegorzu, bo jest problem!
Yeah, that's where the ice in the.
Grzesiek!
Nazywam się Grzegorz Brown.
Hello.
Good, man, you?
Hey.
And there was a huge fight out back.
Yeah, I saw that went out there.
Yeah, yeah, yeah. For, for, for just, just for a while, you know.
Yeah, man. Is it the Aussies?
Nie wiem, co do mnie mówisz.
Honestly, I don't even know who the hell it is, boy. I just walked back here, they on everybody's laying on the ground.
Oh, oh shit.
Girl smoking
Oh shit, the buns are on fire. Fuck. Uh. Huh.
Hey, man, you don't want to break the machines, bro. That happened time.
No, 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 no. It's my first day, you know? It's my first day. I'm sorry.
It's your first day. I can tell, man.
Yes.
You're burning everything.
No, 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 no. It's, you know, because... Uh... Uh.
All right, I need patties and buns.
All right. Two buns are ready. Kurwa, będzie mi mówił, kurwa, że pier- widać, że pierwszy dzień, kurwa. Loser. Pieprzony loser. Wszedł i wyszedł, kurwa, burgera sobie zrobił. Proszę bardzo, jak tu gotowanie jest. Proszę, proszę, kurwa, smażonko. Cyk, cyk, cyk. Bułeczki. Jeszcze mięsko, proszę bardzo. Chcecie? Cyk, cyk. Okej. Już, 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 już.
Come on, we need them burgers cooked up, mate. You're fucking burning them.
No, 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 it's okay, it's okay, it's okay.
Okay.
Chill, chill, just, just give them a minute, all right?
Yeah, yeah.
Okay, listen, we need like, we have to be double on stations. I'm gonna be honest here. Uh, right.
There's enough of us now. There wasn't many working, that's why.
No, but trust me, if uh, E M S has like sixteen orders coming, so.
Oh my god.
What?
So that's what I'm saying. So we just got double stations.
sixteen orders, mate. Are they taking?
Cześć.
Ona jest złodziejem. Ale złodziej. Może bym zapytał, czy mnie nie podrzuci do banku, ale przejdę się na piechotę. Ta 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 ta. Dowiedz się, ile jest Polaków